W tym filmie, widzowie, zrobiłem sto fragów na box P V P na serwerze rapy kropka p l. Wleciał konkurs na spoko shulkera z fajnymi przedmiotami. Oglądajcie do końca, bo naprawdę warto i oczywiście bierzcie udział w konkursie. Dzisiaj troszeczkę inaczej, pięćset łapek w górę do końca dzisiejszego dnia i już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Nie przedłużając, miłego oglądania. Witam serdecznie, dziękuję bardzo, ależ to bardzo, widzowie, za dziesięć tysięcy subskrypcji. No jest to coś pięknego dla mnie, bardzo się szybko rozwijamy, dziękuję wam, że subskrybujecie, że lajkujecie i że jesteście na odcinkach. E, widzowie, w ostatnim odcinku był giveaway na takiego shulkera. O, bardzo fajny. E, gratulacje, mordzia, która to wygrała. Tutaj się pojawia na ekranie. Napisz do mnie na Discordzie. Discord jest w opisie, stary, możesz do mnie normalnie napisać i odbierzesz sobie go na spokojnie. E, w dzisiejszym odcinku, no widzowie, gorzej być nie może. Mianowicie aktualnie tak on wygląda, ale spokojnie. E, on będzie dorobiony. On aktualnie jest jeszcze zrobiony, ale tu będzie też e, oczywiście secik cały jedenastka, głowa dwunastka, tu będzie mieczyk jedenastka i kilof też jedenastka, więc nie martw się, gościu, który to wygra, będzie to. E, po prostu no na razie jeszcze go nie kompletowałem, tego shulkera. Mam nadzieję, że rozumiecie. No i co trzeba zrobić, żeby wziąć o niego udział? No wystarczy subik, łapa w górę i w komentarzu swój nick z Minecrafta. No subik jest obowiązkowy, no bo widzowie, lecimy po no jedenaście tysięcy już, tak? No i tutaj jedna ciekawa rzecz, mianowicie o co tu chodzi, że nagle ja tutaj mam jakoś nad głową ranga twórca please. E, no wydaje mi się, że po prostu zasługuję na rangę e, twórcę, youtubera tutaj na rapach, na boksie, bo prowadzę super serię, więc widzu, jeśli ktoś z ekipy rapy wstawi odcinek po prostu z boksa, napisz, że ja chcę rangę twórca i że zasługuję, bo jestem dobrym youtuberem. Ok, ok. E, widzowie, w dzisiejszym odcinku mianowicie plan jest prosty. Jak widzicie, mam osiemdziesiąt dziewięć fragów i no niestety ten odcinek miał być z czegoś innego, ale zabrakło mi czasu, a szykuję coś fajnego moim zdaniem, więc no jeszcze kolejny powód, dlaczego warto subskrybować i za niedługo wleci ten odcinek, a bo aktualnie ten, który chciałbym nagrać, no nie jestem w stanie nagrać go samemu. O, no nie chcę więcej spoilerować, będzie naprawdę kozacki odcinek, e, więc w dzisiejszym filmie, widzowie, no plan jest prosty, musimy wbić sto fragów, mianowicie, e, no nie sto teoretycznie, no bo zrobimy w tym filmie jedenaście fragów, ale uważam, że i tak będzie spoko, więc mam nadzieję, że będzie dużo klepy, mam nadzieję, że się wyrobię, okej, bo no jest godzina dziewiąta dwadzieścia, a o piętnastej ten odcinek widzicie, <laughs> więc no nie, muszę, muszę to zrobić. E, najważniejsze oczywiście, e, co do klepy, no to bez tego, widzowie, no nic nie zrobimy. E, muszę mieć stręże, te stręże są całkiem kurde drogie, więc kupuję sobie dwa stręże, kupuję sobie e, te fajerki, mamy wszystko pięknie, idealnie. Brakuje mi troszeczkę kobłębów, mam ich nie za dużo, przydało mi się ich troszeczkę więcej, żeby się klepać, tylko te kobłęby chyba do najtańszych nie należą. Nie no, w sumie, e, w sumie, w sumie, w sumie, no nie są aż takie drogie, kupię ich troszeczkę, może kupię sobie ze staka, no tro-, trochę tej kasy mi znika z konta, muszę to akurat przyznać, ale za niedługo wydaje mi się, że sobie jakoś zarobię, będę po prostu kopał czy coś, no bo no trzeba zbierać powoli, nie wiem kiedy, Ale mam nadzieję, że za niedługo do, zostanie dodany nowy miecz. Chociaż wydaje mi się, że widzowie, tutaj będzie wszystko tak powoli robione, bo popatrzcie na to pod tym względem, że edycja boxa już ma chyba tutaj, no dwa tygodnie, można chyba tak powiedzieć, że dwa tygodnie, a nikt z ekipy rapy jeszcze odcinka nawet nie wstawił, ani nic, więc no, no ciekawie może być, może być po prostu ciekawie, nie? Więc dobra widzowie, C H dwa jestem aktualnie, zakładamy oczywiście elytrę i zobaczmy, i no po prostu jedenaście fragów, to jest plan y, na dzisiejszy odcinek, bardzo prosty, y, bardzo jasny i wydaje mi się, że nie ma powodu, dla którego y, nie powinienem sobie dać rady z wykonaniem tego zadania. No jedyny powód może być taki, iż zabraknie tutaj ludzi na mapie, ale nie, sto fragów, to jest cel na dzisiaj, nawet jak to miało być sto y, free killi w żelaznych secie, mnie to nie obchodzi, stary, ja po prostu chcę wbijać, zabijać, nie, i elo, nie? No i chyba mamy pierwszego fraga, czy ziomal się spali? Nie, tak, spalił się, jedno H P miał, więc idealnie mamy jeszcze <laughs> dziesięć killi do zrobienia, więc mam nadzieję, że to nie będzie najtrudniejszy y, challenge po prostu. Wydaje mi się, że najlepiej właśnie, no, zabijać jest mimo wszystko w tych, yy, w tych planetach, nie, ale no też minusem jest to, że jest troszeczkę mniej graczy. Tutaj jest w ogóle gościu o niku KaMpeRR, lol. Nie wiem, czy sobie tak ustawił po prostu, czy to jest jakiś mój widz, ale jeśli widz, no to serdeczny post dla ciebie, KaMpeRR. Dobra, jest to jakiś Brian, widzowie, więc patrz, po prostu sobie latałem tutaj wokół i widzę, że no żelaźniak, nie, więc no po prostu, no mówię, nie, lecimy. Ej, dostałem drugiego killa, ej, dosłownie latałem sobie, dostałem drugiego killa, nie mam pojęcia za co, jakiegoś koksera y, plus dziewięć rankingu i nie wiem, kim jest kokser i nie wiem, kiedy ja się z nim biłem, ale no fraga dostałem, dziewięćdziesiąty drugi. Ej, zobaczcie, tutaj normalnie jakby to były jego itemy. Ej, naprawdę? Jakie miał itemy? On miał jakieś słabe, ale tu, to, nie no, to nie jest możliwe, że jakiś typek, który się po prostu wysypał nagle, nie wiem, zebrałem z niego przedmioty. No ale dobra, dziwny frag bardzo, wydaje mi się, że najgłupszy. A, kokser właśnie napisał, czy mu oddam, bo dedu przez laga. No niestety nawet nic nie zebrałem, żeby mu to oddać. Te dwie części seta mogę mu niby oddać, nie? No i, no i spoko, oddam, nie? Ale no niestety wydaje mi się, że jemu bardziej zależało na kilofie czy na jakimś mieczu. A no niestety takich przedmiotów to ja tutaj nie mam. Dobra, na C H dwa sprawdziłem chyba wszystko, widzowie, co się dało, więc lecimy po prostu na C H jeden tym razem. No i miejmy nadzieję, że tutaj jeszcze kogoś się da chapnąć. osiem killi do końca challenge'u, no to jest do zrobienia, to jest do zrobienia na luzie. Tak samo jak do zrobienia było wbicie dziesięć tysięcy na moim kanale. No kurczę, no naprawdę, taki byłem szczęśliwy wczoraj. Jest jakiś żelazny, widzowie, więc on sobie tutaj po prostu się spali w tym momencie. Chociaż nie, dobra, hitniemy go, czy się spali? Spalił się, plus dziewięć rankingu, nice. Nie jest to jedno z większych osiągnięć, widzowie, no ale kill to kill. Dobra, zabiłem jakiegoś typa, który, nie wiem, on jeszcze najlepsze jest to, że mnie wyzywał na czacie i po prostu go wyjaśniłem i bardzo się cieszę z tego powodu, bo nie wiem, po co ktoś taki mnie wyzywał, ale bardzo, bardzo się cieszę, nie? Jeszcze napisał, że dostał laga, nie? Gdzie żadnego laga nie miał, ale bardzo się cieszę właśnie, że takich ludzi się zabija i miał, yy, kurde, on miał chyba jakieś itemki, nie? Bo na pewno widzę, że tutaj siekiera jakąś, kurde, nederytową pięć trzy, więc nawet sobie mi się to przyda. Niestety, no Dostałem z niego wszystko, widzowie, czego dostać bym nie chciał, czyli jakieś emeraldy, diamenty, inne gówianka, ale no trudno, trudno. Dzisiaj mogę na to przymknąć oko. Najważniejsze, że dostałem killa i tam jakiś chyba nawet ranking był za niego, nie, plus dwanaście tylko, więc no też niezbyt dużo. Ale jeszcze, jeszcze sześć fragów mi zostało, okej? I challenge'ik będzie wykonany perfekcyjnie. O, zabiłem Boryska, widzowie. Fajnie, że się udało zabić ziomeczka jakiegoś. Tylko z niego nie zebrałem jakichś itemów żadnych prawie. Nie wiem, czy tam z niego zebrałem. Zebrałem z niego spodnie i mieczyk. Tylko, wiecie co, najprawdopodobniej to był widz, bo on mi tam shiftował mi coś takiego, ja go zabiłem i zapytał, czy oddam mu itemki. I oczywiście mu oddam, widzowie, no nie ma, nie ma co. Bo ja tego tak naprawdę nie potrzebuję. A no widać, że chłopakowi zależało na tych itemkach, więc napiszę oczywiście, że tak. Dodatkowo nawet skończył mi się strężyk, więc idealnie. Pójdę sobie na spawna, dokupię i oddam mu itemki. Zabiłem typka, widzowie, jakiegoś. Odbił się od ściany jakimś cudem, ale chyba żadnych przedmiotów z niego nie zebrałem. Nie, jakąś tam siódemkę miał, coś w tym stylu, więc całkiem spoko w sumie. Takie dość klasyczne itemki, jakie mają ludzie na tym poziomie, widzę. Siódemki, siódemki, spoko. Zostałem tutaj potężnie zaatakowany, widzowie, przez kurde grupę chyba pięciu osób. Jak widzicie, koblują mnie drewnem, biją mnie mieczami Tobiasza, więc no niezły dym się tutaj dzieje. Oczywiście, no poradzę sobie, no bo to po prostu musiałbym być głupkiem, żeby nie wyjść z czegoś takiego. Tym bardziej, że ci ludzie to są jakieś uposie. No i właśnie o tym mówiłem, nie? Aj, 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 aj. Dobra, mamy tutaj dziewięćdziesiąty siódmy kill. Taki dosłownie przypadkiem, bo uderzyłem go tak po prostu. Wyskoczył nagle z linii i dostał jednego strzała. Więc raczej uda mi się wykonać mój challenge'yk. Mało kobłębów mam, to jest największy minus. Jakbym miał ich troszeczkę więcej, byłaby większa szansa na kogokolwiek tutaj zabicie. A tak to no muszę oszczędzać. Tak, tak samo mam po prostu mało refili, wszystkiego. W ogóle mam mało przedmiotów i to jest kurde mój e, problem aktualny. Dlatego też przydały mi się ranga twórca, szczerze, bo e, ranga twórca działa tak jak ranga rapy, a ta ranga rapy ma naprawdę fajnego kita, widzowie. Patrząc na to, jedyne co bym chciał z tego kita tak naprawdę to ta ilość koksów i refili, która się tam znajduje. Na niczym innym mi nie zależy i tak to bym miał takie, wiecie, no o wiele więcej tego, nie? Dlatego mam nadzieję, że uda. Uda się ją po prostu yy, dostać. Zasługuję na nią, moim zdaniem. Dobra, zabiłem jakiegoś pimpka, też skasiłem fraga po prostu. E, mieczyk ósemka, więc taki już nie najgorsze tej temki miał, ale resztę sobie oczywiście wyrzucimy. No i patrzę na to, C H trzy średniawa, średniawa. Bardzo długo mi zajęło kogoś tutaj w ogóle jakoś zabić, znaleźć. Dość mało ludzi. Zmienimy sobie może na C H jeden i mam nadzieję, że już tam dokończymy nasz challenge po prostu stu killi. Bo nawet dosłownie w tych planetach nikogo nie ma, nigdzie, totalnie. Czy to właśnie ta wełna, czy to ten yy, nederyt, no nic, nic, nikogo tutaj nigdzie nie ma. Idziemy na C H jeden, mam nadzieję, że tam jeszcze kogoś nam się uda. Kurde, nie nagrałem, przed chwilą właśnie zabiłem widzowie jakiegoś Igox Coxa, po prostu na dwa hity padł, miał jakieś itemy dość słabe, ale y, w kobłębie go po prostu udało mi się go złapać. Kurde, nie wiem dlaczego, miałem wyłączone nagrywanie. No ale trudno, musicie wierzyć, naprawdę. Wyobraźcie to sobie, widzowie. Normalnie typek leci, ja mu stawiam koba, zabijam go. No wydaje się to dość skomplikowane i na to, że to ja to zrobiłem, to tym bardziej mało można y, w to uwierzyć, ale naprawdę tak było, więc ostatni frag, żeby już była piękna stówka. Powiem wam, widzowie, że naprawdę, kurde, został mi ostatni kill do zrobienia końca tego odcinka i jest tak ciężko, no ja latam od ośmiu minut teraz, no i nic, dosłownie nikogo nigdzie nie mogę znaleźć takiego, kogo mógłbym zabić. No tu jest jakiś Borysek, tylko tego Boryska to ja w ogóle zabiłem już dzisiaj, więc nawet go nie biję, bo chyba nawet mi nie, nie zaliczy fraga. Jest jakiś Steve'ek, widzowie, i czy to będzie mój frag? Jest setny frag, Jezu, jak to długo zajęło. No wiadomo, te jedenaście fragów, które miałem dzisiaj zrobić na filmie, widzowie, no to większość z nich było po prostu jakimiś Steve'kami. No ale to są rzeczy, na które wpływu nie mam. Mówię, brałem wszystko jak leci, ale koniec końców udało się. sto czterdziesta szósta topka. Jeszcze, kurczę, dużo brakuje do tego, aby troszeczkę wskoczyć wyżej. E, ja, widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, subskrybujcie, bierzcie udział w konkursie, bo naprawdę war-, warto tego shulkera e, po prostu napisać komentarz. Elo.